Witam Was serdecznie. Przed nami dwunasty rozdział opowieści Ammy. W czwartkowe przedpołudnie Maria przywitała Anię pyszną ziołową herbatą i kanapkami. Radzę dobrze się najeść, bo za godzinę wpadnie tu Michał i pochłonie wszystko, co zostanie na talerzu. Anna oczywiście od rana nic nie jadła i widok smakowitych kanapek wyraźnie pobudzał jej apetyt. Okazja do spotkania nadarzyła się sama. Prezes zlecił jej dostarczenie pakietu dokumentów agentowi w biurze nieruchomości nieopodal siedziby fundacji. Ku jej zdziwieniu Maria od rana była na miejscu i na es em es a z zapytaniem, czy znajdzie czas na krótkie spotkanie, niemal natychmiast odpisała: czekam. Jakaś wewnętrzna potrzeba przynaglała Annę do spotkania z tą kobietą, tym bardziej, że nie widziały się od czasu świątecznego kiermaszu. Jak się miewają podopieczni w Afryce? Nieraz myślę, jak ci ludzie sobie radzą, zwłaszcza w czasie suszy. Dobrze, że o nich mówisz, bo mam coś dla ciebie. Słyszałam od Michała, że dostałaś nową pracę. Gratuluję. Może ci się to przyda. Maria wyjęła z szuflady krokodyla, wyrzeźbionego z czarnego drewna. To nóż do papieru. Wypróbuj, naprawdę ostry. Sekretarka zazwyczaj odbiera pocztę i zajmuje się dokumentami, więc pomyślałam, że krokodyl będzie zdobił biurko i robił, co do niego należy. Ale misternie wyrzeźbiony. Wyszedł spod tej samej ręki, co moja żyrafa? Tak, to tamtejszy artysta tworzy takie cudeńka. Wiesz, ten człowiek żyje w strasznej biedzie. Akurat w tym zakątku Etiopii rzadko pojawiają się turyści, którym mógłby coś sprzedać. Misjonarze dwa razy do roku zamawiają u niego większą ilość rzeźbionych figurek. Dzięki temu ma jakiekolwiek środki na utrzymanie. Jako młody chłopak miał wypadek. To był dramat, groziła mu amputacja nóg. Na szczęście w placówce misyjnej mają samochód i zdążyli go dowieźć na czas do szamana w rodzinnej wiosce. To misjonarze współpracują z czarownikiem? Kiedy w grę wchodzi ludzkie zdrowie czy życie, na bok idą różnice światopoglądowe. Zresztą, o ile się nie mylę, część mieszkańców wiosek traktuje misjonarzy jak czarowników, tyle że białych. Szaman nastawił pogruchotane kości i wyleczył chłopaka ziołami. W każdym razie w tym czarnym krokodylu zawarta jest cząstka talentu i żmudnej pracy artysty, o którym raczej nikt nigdy nie usłyszy. Niech ci dobrze służy. Powiedz, jak pierwsze wrażenia z pracy. Maria usadowiła się wygodnie w fotelu. Na chwilę zapadła cisza, która mówiła sama za siebie. Maria spojrzała wprost w niebieskie oczy Ani.
Początki w nowym miejscu bywają trudne. Anna nabrała więcej powietrza i wyrzuciła z siebie jednym tchem coś, co zalegało w niej od kilku dni. Nie planowała tego, jednak w obecności Marii puszczały wszystkie zawory i prawda wylewała się z człowieka wszystkimi kanałami. Jest okropnie, to znaczy sama praca bez problemu, ale Martyna, partnerka prezesa, od początku mnie nie lubi. Jest w ciąży i może dlatego tak trudno się z nią dogadać. Pracuję tam od trzech dni i codziennie słyszę od niej niemiłe uwagi albo jakieś dziwne komentarze. Nie wiem, o co jej chodzi. Wczoraj na przykład z ironią żartowała sobie, że na moim miejscu zmieniłaby imię i nazwisko, bo to obciach nazywać się Anna Nowak. Wiem, że nazywam się bardzo pospolicie. Anna spuściła głowę. Już nawet księgowa kiwa głową ze współczuciem, kiedy to wszystko słyszy. Zresztą między nią i Martyną też jest jakaś lodowata ściana. Generalnie atmosfera trudna do zniesienia. Przeluźnia się trochę, kiedy Martyna wychodzi. Naprawdę lepiej się wtedy oddycha, ale i tak codziennie wracam do domu z bólem głowy i myślę o zmianie pracy. Chociaż mi szkoda, bo prezes dobrze płaci. Anna, wypowiedziawszy to, poczuła ulgę jak po zwymiotowaniu niestrawionego pokarmu. Wygląda na to, że Martyna się ciebie boi. To ja się jej boję. Jak pomyślę, że za parę godzin muszę tam iść, to mnie ściska w żołądku. No tak, ale ona jest w ciąży, więc jej sylwetka będzie się zmieniać, a ty jesteś młoda i atrakcyjna. Ania po raz kolejny spuściła głowę. Już na pierwszym spotkaniu wzięła mnie na bok i wysyczała, że Adam jest jej partnerem i mam się trzymać od niego z daleka, bo mi oczy wydrapie. Do głowy by mi nie przyszło, żeby uwodzić ojca mojej koleżanki. Ale jej kiedyś przyszło, a i on nie miał z tym żadnego problemu, jak widać. Tak, to prawda. Nie pomyślałam o tym w ten sposób. Prawdopodobnie Martyna mu nie ufa i trudno się jej dziwić, dlatego tak cię kąsa. Myśli pani, że można coś z tym zrobić? Trudno powiedzieć. Zawsze można próbować dialogu. Bez agresji, jak dorosła kobieta z dorosłą kobietą. Warto nazwać rzeczy po imieniu i liczyć na wzajemność. Oczywiście nie ma gwarancji, że to się uda, ale może chociaż dasz jej do myślenia. Chyba nie mam odwagi. A czego się boisz? Boję się, że stracę pracę i zostanę z niczym. Hmm. No to rzeczywiście realne zagrożenie. Też bym się bała na twoim miejscu. Coś jeszcze cię straszy? Anna zagryzła wargi, a jej oczy nerwowo biegały po ścianach i sufitach. Będzie mi głupio przed prezesem i przed Sylwią. Co oni sobie o mnie pomyślą, jak Martyna im przedstawi swoją wersję wydarzeń i wyjdzie na to, że jestem nienormalna.
Czy prezes to szczególnie bliska ci osoba, a Sylwia to przyjaciółka od serca? Nie, absolutnie. Anna zareagowała błyskawicznie. To dlaczego tak ci na nich zależy, że ich opinia urasta do rangi wyroku Sądu Najwyższego? Przy drzwiach wejściowych dał się słyszeć jakiś hałas. O, kogo ja widzę i kanapki jakieś zostały. Michał wpadł do pokoju i zabrał się ochoczo do opróżniania talerza. Jak tam pani kierownik sekretariatu? Masz dzisiaj wolne? Nie, właśnie idę do biura nieruchomości, a potem dwa nudne wykłady z ekonomii i na siedemnastą do pracy. O, to dzień na bogato. To co, kawka w sobotę? Jasne, tylko trochę później, tak koło południa, bo muszę się wyspać po imprezie. Michał wybałuszył oczy ze zdziwieniem. Idę na urodziny chłopaka Sylwii, gdzieś w lokalu, chyba w Nietoperzu. O, to grubo! Mam tam czasami służbę w ochronie. Będziesz miała co opowiadać przy tej kawie. Michał był dziwnie tajemniczy, ale Anna nie miała już czasu na rozmowę. Z wykładów niewiele pamiętała, bo przez całe dwie godziny pracowały w jej głowie słowa Marii. Ostatecznie wchodząc do biura tuż przed siedemnastą, powtarzała w myślach. Nie zależy mi na ich opinii. Nie mam powodu, żeby się bać. Jak stracę tę głupią pracę, to znajdę inną. I, o dziwo, kiedy przestąpiła próg firmy i przywitała się z Martyną, a potem z księgową, obie grzecznie odpowiedziały. Martyna nawet się uśmiechnęła. I to w normalny sposób. Poinformowała, co jest do zrobienia i uff, Anna po raz pierwszy w życiu stawiła czoła osobie, która jawnie okazywała jej wrogość. Niby nic się nie wydarzyło, ale dla niej to był przełom. Dotychczas w podobnych sytuacjach raczej usuwała się z drogi albo robiła wszystko, żeby zdobyć sympatię agresora. A teraz wreszcie dotarło do niej, że nie musi być niewolnicą tego parszywego lęku przed cudzym niezadowoleniem. Co za uczucie! Jakby ją ktoś wypuścił z klatki. Ukończyła pracę w całkiem dobrym nastroju, a wracając do domu wysłała es em es a do Marii. Dziękuję. Pełna energii wstawiła pranie, podlała rośliny na parapetach, posegregowała śmieci pod zlewem, ogarnęła kuchnię tak, aby w spokoju i komforcie zasiąść do kolacji. Dzwonek telefonu przerwał wartki tok domowych prac. To Martyna. Miałaś dzisiaj zrobić porządek z dokumentacją naszego głównego kontrahenta, a potem wszystko zapisać w jednym pliku. Gdzie to kurwa jest? Co ty jakaś upośledzona jesteś? Najprostszego zadania nie umiesz normalnie zrobić? Facet czeka w salonie na podpisanie umowy, a my z Adamem nie możemy znaleźć tych pieprzonych papierów. Ale ja to wszystko zrobiłam, zapisałam. Gdzie kurwa zapisałaś? Nie ma.
Martyna wrzeszczała coraz głośniej, a Anna czuła, że ma nogi jak z waty. Jąkała się, usiłując wyjaśnić, gdzie zapisała ten nieszczęsny plik, ale mętlik w jej głowie narastał wraz z kolejnymi oskarżeniami. W końcu miała w pamięci już tylko czarną dziurę. Dobra, znalazł się. Masz szczęście. Martyna rozłączyła się, a Anna opadła bezwładnie na krzesło. Dobry nastrój był już tylko wspomnieniem. Skurczyła się i usiadła, podwijając nogi pod siebie. Straciła ochotę na kolację, na cokolwiek. Telefon znów dzwonił. Zadrżała, biorąc go do ręki. Uch, to tylko Sylwia. Cześć Anka, słuchaj, jutro impreza. Wiesz, to ma być taka trochę niespodzianka dla Seby, to znaczy, że wszystkie dziewczyny muszą być w Nietoperzu trochę wcześniej, tak mniej więcej o dwudziestej trzydzieści. Pojedziemy razem. Wyszykuj się na dwudziestą, bo zamówię taksówkę. Dobra. Co się stało? Mówisz, jakbyś miała za chwilę umrzeć. Rozmawiałam z Martyną. A, to wszystko jasne. Nie przejmuj się tą wariatką. Mówiłam ci, że jest walnięta. Słuchaj, kielonek whisky dobrze ci zrobi. Zaraz ci przyniosę, chyba że masz w domu. Nie, nie mam, ale... Sylwia w ciągu kilku minut zjawiła się z butelką. Wyciągaj szkło i działamy. Klepnęła Anię w ramię i porozumiewawczo mrugnęła okiem. Jak zawsze w jej obecności życie stawało się przygodą, a problemy przestawały istnieć. Alkohol sprawnie rozluźniał gorset stresu, zwłaszcza że Anna od południa nic nie jadła. Po kilkunastu minutach i kilku kieliszkach śmiały się obie do rozpuku nie wiadomo z czego, a świat wirował niczym karuzela. Kiedy godzinę później jakimś cudem wdrapała się na piętro i padła na łóżko w ubraniu, sufit wciąż kręcił się nad nią jak śmigło helikoptera. To cóż, widzimy się jutro. Do zobaczenia.